Siemaneczko, ja jestem aseczeQ, witajcie w kolejnym filmie na kanale, jesteśmy w Critical Opsie i lecimy z Team Deathmatchem. Taki powrotny film. Mam nadzieję, że ktoś zobaczy ten film, a nie już całkowicie, już każdy o mnie zapomniał, YouTube utnie mi całe zasięgi. I już wiem, że jest za głośno. Bardzo za głośno. Sorry widzowie za to, dobra, może 15. Dobra. Na razie 10 zostawmy. Tak jak widać, mamy nowego motylka. I no, trochę minęło od mojego ostatniego filmu. Nie, wczoraj wrzuciłem. Ale wczoraj był odcinek o skinach, o właśnie rękawiczkach. Jakiś czas temu zrobiłem... Oj. Zrobiłem o balisongach. Więc jak nie widzieliście, to polecam nadrobić. Całkiem fajnie to powychodziło. Co to za teleport? Więc zapraszam. Będzie mi miło, jak zostawicie łapeczkę w górę, pokażecie, że jesteście. Bo jak dobrze pójdzie, to luty będzie daily. Dzisiaj drugi już film, więc jak na razie idzie dobrze. Okej, to ta full auto nie było jakieś super najlepsze. Tu jest ziomek. Tu jest ziomek. Ojejku, jeszcze jeden tam jest. Martwy. Więc tak, rankedy się też pojawią, tylko potrzebuję drużynę, która mnie wykeruje. A to myślę, że jest jak najbardziej do zrobienia. Więc myślę, że dużo, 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 dużo się może wydarzyć. A, jeszcze od prawej. Tak, więc napiszcie w komentarzu, co byście chcieli zobaczyć, czy jakiś powrót do aseczeQ Movie. Jak będzie więcej osób, Discord jest dalej ten sam, więc jak kogoś tam nie ma, to link macie w opisie. I tam może jak ożyje, to będziecie mogli się do gierek złapać i jakieś rankedziki wspólnie wygrywać.
I co? Czemu chłop na kucaka chodzi? Myślę, że jakość teraz powinna być już też dobra. Wszystko powinno śmigać. Ale kałach ma rozrzut. Widziałem cię. O kurde. Za późno tą głowę trafiłem. Za późno tą głowę trafiłem. Kupiłem sobie też przeładowanie do digielka, bo czemu nie? Bardzo mi się spodobało ta animacja przeładowywania. No dłużej się resp. Dobra, te respawn time'y są za długie. Respawn obrony. Ale hedziki siadają. Ej, płynnie to chodzi. Mam nadzieję, że nic w OBS-ie nie zepsułem i się wszystko fajnie nagrywa. Dźwięk. Szczerze mówiąc, mam nadzieję, że nie jest za głośno. Ja, że nie jestem za cicho też, taką mam nadzieję. Chłop ma snajperkę. Ojejku, ale to było słabe. Dobra, pierwszy nóż z motylka. Okej, to było słabe. Dobra, i jeszcze... A nie, do Uratio nie kupiłem jeszcze, one były drogie. Ale też myślę, że do Uratio kupię jakieś fajne... Bo jak wiecie lub nie, ja trochę będę strzelał z tej snajperki. Bo lubię i to jest fajna broń. Oj, to nie weszło. I jestem martwy. Dajcie znać, co sądzicie. To nie weszło. Wszystko w koło głowy. Ten reload jest taki fajny. Jeszcze trochę skinków sobie myślę, że ogarniemy. Jakiś opening też będzie można zrobić. Chociaż teraz... Głowa? A, już się skitrał. Ej, dobra, nie umiem trafić. Po kewie dostał. To nie była głowa. Nie wiem, trochę dziwne. Aj, on scelowany z Uratio. Ajejku, nie zdążyłem. Za wolny jestem.
Hedzik, hedzik i jeszcze jeden hedzik. Ojoj. Za szybko im na spawna wbiłem. Ej, to głowa była. Nie było? To to była już głowa. Ej, fajnie mi się strzela. Nie wiem, czy w porównaniu do ostatnich moich wyczynów to na pewno jest lepiej. Tak coś czuję. Jak sobie wszystko już skonfigurowałem. Ej, to była głowa, prawda? Prawda. Oczywiście motylek też siedzi, więc plus 10 do skilla. Rękawiczki z motylkiem fitujące. Bardzo, ten zestaw naprawdę jest bardzo tani, bo motylek jest z Critical Passa. Aj, nie zdążę wystrzelić z Critical Passa, więc na rynku za 3000 kredytów chyba. Rękawiczki nie są z Critical Passa chyba, ale też coś około tego kosztują. Oj. I jest fajnie, jest fajnie. Aż chce się grać, powiem wam, aż chce się grać. Teraz zobaczymy, czy wam też się będzie chciało grać i oglądać. I wszystko. No wychyl główkę. O! Ej, to była głowa, tylko miał obronę. To był ładny hedzik. Dobra, zdążyłem w ostatniej sekundzie. Yo, ja jestem zadowolony. Fajnie to działa. Mam nadzieję, że też wam się podobało. 2-0 KDA to jak na standardy aseczkowe bardzo dobrze. Pewnie to były jakieś też bambiki. Zobaczymy jak na rankedach. Pewnie platynkę jakąś się wbije na pewno. Może więcej. Dajcie znać, czy byście chcieli to zobaczyć, bo ja sam jestem ciekaw, jak daleko uda nam się z Teamkiem pójść. Jak dużo łapeczek w górę, to pewnie jakaś oferta zwycięzcy wleci. Teraz w ogóle jeszcze jest tańsza, więc zawsze spoko. Zagrałem dwa rankedy wczoraj, w sumie dzisiaj, w nocy, więc całkiem spoko, jak wszystko działa. Jak widzicie, fajnie to chodzi. Jakość też myślę, że jest git. Dźwięk dopasować, żeby było wszystko super, pięknie, elegancko.
I będziemy grać. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się spodobało. Szczerze mówiąc, dobrze mi się strzelało i oby na rankietach też tak było. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Łapka w górę, subik. Bardzo będzie mile widziane, żeby właśnie ożyć ten kanał. I myślę, że jak wrócimy do normalnych aktywności, to myślę, że nawet turnieje uda się ogarnąć. Naprawdę powrót Critical Opsa potężny, naprawdę to się dzieje. Dajcie znać kolegom, koleżankom, rodzicom, babci, dziadkowi. Wszyscy mają subskrybować ten kanał i podbijamy scenę Critical Opsową w Polsce jeszcze raz. I to tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.